Lądownik księżycowy to prezent dodany do piątego numeru magazynu LEGO Explorer, którego tematem jest lot w kosmos. W magazynie znajdziemy trochę historii o misji Apollo 11, patent na zbudowanie gwiezdnego spinera, eksperyment z siłą ciążenia, ciekawostki o cudach techniki, nauki i inżynierii kosmicznej, poradnik, jak zbudować lepsze konstrukcje kosmiczne oraz masę zagadek, testów i ćwiczeń dla młodych konstruktorów. Lądownik, czyli statek kosmiczny używany w amerykańskim programie Apollo do lądowania astronautów na Księżycu. To 45-elementowa konstrukcja zawierająca złote klocki z edycji limitowanej. Poza złotym podwoziem jest tu także przedni właz z drabinką, antena radaru i moduły komór spalania. Zarówno podwozie, jak i drabinka są tu ruchome. Fani ciał niebieskich oraz fizyki powinni być zadowoleni. Pozostali, podobnie jak Houston, mają problem.